Szanowni Państwo, dzisiaj, 28 lutego 2020 roku, między godzinami 17, 18, 19, 20 a 21 w Poznaniu wydarzyła się rzecz niesłychana. Nasz zespół Postaw na Przedsiębiorczość oficjalnie podsumował pierwszą edycję projektu. Było to wydarzenie zorganizowane przez nas w hotelu Lavender. Zjawiło się tutaj około 40 przedsiębiorców, którzy współpracowali z nami na przestrzeni całego projektu. Byli tutaj zarówno prelegenci i prelegentki, którzy odwiedzili nasze szkoły średnie, jak i również ludzie, z którymi przeprowadzaliśmy wywiady.